Witam. Dziś pokażę Wam, jak zrobić y, karabin maszynowy na strzały. Y, Prosty projekt y, i szybki do zrobienia. Więc zaczynamy. Najpierw potrzebujemy dozownik, kładziemy go i obok niego kładziemy dwa klocki. Później kopiemy dziurę pod nim, pod dozownikiem, kładziemy czerwoną pochodnię. Zakrywamy dziurę. I później z tyłu, za tymi blokami, co postawiliśmy koło dozownika, kładziemy dwie czerwone pochodnie. Później na czerwone pochodnie kładziemy um, klocki. Później na tych nowych klockach kładziemy znowu pochodnie. I na tych pochodniach znowu klocki. I na tych klockach znowu pochodnie. Teraz kładziemy po środku klocek znowu i łączymy wszystko proszkiem. E, potrzebujemy jeszcze wajchę. I zatrzymujemy. Załadujmy nasz e, dozownik strzałami. I włączamy i mamy karabin. E, jeżeli chcemy, żeby karabin strzelał z więcej strzał, to postawmy następny dozownik nad tym pierwszym. Załadujmy go. Włączmy i strzela nam z dwóch. No, strzela dość szybko, jak karabin. No więc to wszystko na dziś. Mam nadzieję, że wam się spodobał i że przyda wam się ten karabin. No i dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia, cześć.